Dzień dobry, dzisiaj jest piątek, weekendu początek. I tak w ramach umilania sobie początku weekendu zwijam się właśnie i jadę na rzęsy. Dzięki Bogu można już iść spokojnie do salonu i zrobić sobie legalne rzęsy, nie w podziemiu. <clears throat> Znaczy ja w podziemiu nie robiłam akurat, ale wiem, że wiele osób korzystało z usług nielegalnych, kosmetycznych na własne ryzyko. Dzięki Bogu ten straszny czas już się skończył i spokojnie można wyjść z domu i uprzyjemnić sobie początek dnia. Pokażę się Wam, jak wyjdę od kosmetyczki. Witamy w podziemiach. Ja właśnie przeszłam całe miasto na własnych butach. Słuchajcie, ani jednego autobusu. Ani kurna jednego. I zostało mi jeszcze do pokonania oto właśnie przejście. Stanę może. Wiecie, nigdy tędy nie szłam. Mieszkam w Ełku 10 lat, ale nigdy w życiu tędy nie szłam. No to idę. Wyszłam z tunelu i doszłam na przystanek. I mam nadzieję, że tutaj moja tragedia się zakończy i znajdę jakiś autobus. Hej. Hej, ja już po pracy. I tak jak wczoraj narzekałam na to, że mi lampa świeci w twarz, tamta lampa, no to dzisiaj zobaczcie, już leje i nie ma żadnej lampy, jest tylko ta paskudna lampa, która powoduje, że każdy wygląda jak trup. Jak nie urok, to sraczka. Ale nie dajemy się deszczom, ani nie dajemy się ciemnościom, bierzemy się za robienie obiadu. Bo Gaba o 18 ma korepetycję, a jest już chyba 17:20, także czas najwyższy ku temu, żeby poczynić jakieś przygotowania. Na szczęście karkówkę mam już upieczoną, na szczęście Gaba je karkówkę, lubi mięcho, więc będzie wcinała i do tego będzie kalafiorek. Dla mnie w wersji z jajkami, ale równie ketogeniczne jak i ta karkówka. Powiem nawet, że chyba lepsze i zdrowsze niż od tej karkówki. A w gotowaniu towarzyszy mi ten oto osobnik. Halo? Niki? Niki, pokaż dziób. Niki przeprowadził się do kuchni, ponieważ jest bardzo towarzyski, a ja najczęściej siedzę w kuchni, także spędzamy tutaj czas razem. Prawda, Niki? Czas najwyższy, żeby wyjść z domu, kochany.
Jak tylko przychodzę, to otwieram klatkę i mały biega po całym domu sam. Nie, Niki? Ale potrzebuję chwilę czasu, żeby z tej klatki wyjść. Ja nie wiem, jakiś syndrom sztokholmski naprawdę. <clears throat> Się chłopak zakochał we własnej klatce. A tutaj są zakupy dla tego małego drania. Wiecie co? Jestem cała szczęśliwa, że w Polo i w tych dużych marketach można kupić przecenione owoce i warzywa, bo powiem Wam, że ten mały drań puściłby mnie z torbami. On opiernicza całą paczkę tej sałaty codziennie, do tego jakąś papryczkę, jakieś marcheweczki, najlepiej młode, najlepiej ekologiczne. Jak słowo daję, to jest mało prawdopodobne, żeby królik wiedział, która marchewka jest ekologiczna, ale on naprawdę, jak ma do wyboru marchewkę zwykłą i ekologiczną, to dziad jeden wybiera niestety ekologiczną. Ja tam specjalnie za deszczem nie przepadam, ale ta dżungla to raczej chyba tak. Żart to oczywiście, bo tutaj deszcz w ogóle nie pada. Tutaj cała woda to jest z konewki. O, jedynie te ślicznotki dostają wodę z nieba. No i trzeba przyznać, że woda im się przydała. Napuszyły się pięknie po tym deszczu. Zobaczcie, jakie są piękne. Biała to jest po prostu moja miłość. I połączenie bieli z fioletem. Też moja miłość. I do tego jeszcze w cynowej donicy.
A ja korzystam z tego, że kalafior się gotuje i nie mogę jeszcze robić obiadu i pokażę Wam w tym czasie moje rzęsy. To jest efekt 3 do 1. Podobno dlatego wychodzą takie gęste w moim przypadku, bo mam bardzo dużo swoich własnych rzęs i dlatego to tak wygląda, jakby tam co najmniej było ze 6 do 1. Ja tam się nie znam, ale tak powiedziała pani stylistka. Nie wiem, czy Wam się podobają. Ale mnie sprawiają straszną radość. I powiem Wam, że od czasu, kiedy je robię, to tak się do tego przyzwyczaiłam, że bardzo by mi brakowało, gdybym nie mogła ich już robić. A to jest po prostu przede wszystkim niesamowita wygoda. Wstajesz rano i cokolwiek byś ze sobą nie robiła, albo czego byś nie zrobiła, to i tak wyglądasz jak człowiek. Nie musisz niczego malować, doklejać, bo ja się chyba nigdy w życiu nie nauczę doklejać sztucznych rzęs. Zawsze będę skazana na to, żeby albo doczepiać sztuczne takie na stałe, albo po prostu malować rzęsy, bo sztucznych rzęs to ja się nigdy nie nauczę dolepiać. Próbowałam już i połówki, i takie ćwiartki, i nie wiem, kępki. Nawet próbowałam doczepiać sobie pojedyncze rzęsy, takie jak stylistki robią i w dupę tam. Nie nadaje się do tego i tyle. O, popatrzcie, u nas jeszcze jajka. Na koniec pokażę Wam jeszcze tego łotra. Tego łotra, którego ganiam dzisiaj po całym mieszkaniu. Łotr, co prawda, jest wolno biegający i on może sobie biegać, ale zaparł się w tej chwili na kanapę, którą koniecznie chce zjeść i jak go za chwilę nie zepchnę, to obsikać. To jest taki drań mały, który nie robi żadnych szkód oprócz tego, że wchodzi na kanapę i podlewa ją jak może. Musimy go ganiać strasznie, ponieważ no, kanapa byłaby do wymiany. Jest tylko jeden plus, że królik to nie drapieżnik i nie znaczy terenu śmierdzącymi sikami. Dzięki Bogu jego mocz jest bezwonny i bardzo dobrze się pierze. Ale to nie zwalnia cię, kolego, z obowiązku, żeby jej nie niszczyć. Hej! Niki! Pokaż się wszystkim. Pokaż się, jaki jesteś piękny. Niki! Jesteś piękny? Powiedz, jestem tak samo piękny, jak i niedobry. Nie, mały?
No. I tym, kochani, rudym, pięknym akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, hej!